Cześć kochani! Mam kolejne kwiatki do uratowania. Tym razem od pani Weroniki. Bardzo dziękuję. Są aloesy. Jest haworcja i ta ogromna opuncja, która ma około 50 cm. No a rosła w takim malusieńkim kubeczku. Ją pewnie przesadzę, żeby miała odpływ. I tutaj jest morze aloesów, które wystarczy trochę przesadzić. I tu jest podobny problem co z poprzednimi kwiatkami do uratowania, że są po prostu za duże doniczki, a za mały system korzeniowy, więc pewnie są przelane. Też zapraszam Was na kolejne odcinki, gdzie będę aktualizować rośliny, które uratowałam. Zachęcam Was do obserwacji. Sporo aloesu. Na pewno się podzielę z moją babcią. I też może część zaniosę do pracy. Tak to się prezentuje. To są aloesiki. Dużo. Haworsja i opuncja. To była wymianka za coś słodkiego. Życzę Wam dobrego dnia i wszystkiego zielonego.